Witam Was w studiu SzajBajka. Pewnie już wiecie, że SzajBajk uwielbia swój <laughs> trenażer. Ten trenażer to dla mnie platforma do wykonywania treningów interwałowych, zwłaszcza zima, jesień, wiosna, lato. Poprzez to urządzenie łączę się do internetu, na przykład na platformie Zwifta i mogę ze swoimi przyjaciółmi, znajomymi albo z obcymi, zupełnie nieznajomymi mi ludźmi pojeździć sobie razem, pościgać się. Ten trenażer zastępuje mi miernik mocy, nie mam miernika w pedałach, w korbie czy w piaście i to urządzenie całkiem nieźle się do tego nadaje. W końcu stanowi też dosyć fajny stojak rowerowy, <laughs> nie muszę swojego Super Sixa teraz nigdzie opierać ani kłaść, bo wieszaków już <laughs> więcej nie mam w studiu, więc to urządzenie jest dla mnie na wagę złota. Nie możemy jednak zapominać o czterech rzeczach, które chcę Wam teraz pokazać, które należy regularnie robić z trenażerem, nie tylko po to, żeby nas potem to <laughs> nie zabolało po portfelu, po kieszeni, ale może co nawet ważniejsze dla trenujących, żebyśmy otrzymywali dokładne dane dotyczące naszego treningu, a zwłaszcza mocy. Oto cztery najważniejsze rzeczy. Pierwsza czynność, o jakiej nie wolno nam zapomnieć od razu po wykonanym treningu, to odpięcie tylnego koła z naszego trenażera. Jeżeli posiadacie system trenażera, na który zakładamy rower razem z tylnym kołem, a rolka trenażera jest dociskana za pomocą dźwigni do naszej tylnej opony, to musimy nabrać odruchu, kiedy zaraz po zakończeniu sesji, po zatrzymaniu naszego stopera zsiadamy z roweru, należy właśnie odpiąć nasze koło. Oznacza to, że rolka nie będzie wywierała już presji na naszej oponie. Czasem nawet pozostawienie wpiętego koła na jeden dzień może oznaczać odkształcenie, zdeformowanie opony. Ja zrobiłem to raz i zobaczcie, jaki jest tego efekt. To, co mogłoby wyglądać tutaj jak scentrowane koło, to tak naprawdę zdeformowana opona. Zaznaczyłem to nawet tutaj strzałką. W tym miejscu właśnie miałem wpięte koło, czyli rolka mojego trenażera dociskała przez może 18, może 20 godzin to koło, właśnie dlatego, że zapomniałem je odpiąć i czuję już wyraźnie pod palcem zdeformowaną oponę. To oznacza, że kiedy koło się kręci, a jest wpięte do trenażera, będziemy słyszeli tuch, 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 a kiedy robimy mocne interwały, będziemy słyszeli coś znacznie więcej niż tuch, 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 tuch. To będzie nieprzyjemne, głośne, mimo że jest to specjalna opona do trenażera, mocniejsza, bardziej wytrzymała. Ta w zasadzie powinna być już wymieniona i wtedy też będzie dużo ciszej. Druga bardzo ważna rzecz, o której nie wolno nam zapomnieć, to regularne sprawdzanie ciśnienia w tylnym kole i dopompowywanie go. Na oponie, którą ja posiadam, to jest Vittoria. Jest wyraźnie napisane, że powinienem trzymać ciśnienie pomiędzy 100 a 145 PSI. Jak widzicie, w tym momencie mam 120 około. Zazwyczaj staram się trzymać około 135 PSI, czyli nie maksymalne 145, ale blisko maksymalnego.
Dzięki temu moja opona będzie twarda i będzie mocniej przeciwstawiała się rolce trenażera, co z kolei daje bardziej płynne poczucie pedałowania. Kiedy jednak bierzemy się za pompkę albo nawet sprawdzamy ciśnienie i cokolwiek zmieniamy przy tylnym kole, koniecznie trzeba pamiętać o kroku czwartym, o którym za moment. Zanim przejdziemy do często zapominanego czwartego kroku, krok trzeci, który przez wielu jest wręcz pomijany, a jest nim odtłuszczanie, regularne odtłuszczanie rolki naszego trenażera oraz czyszczenie opony. Sprawia to, że opona nie ślizga się zbyt łatwo po naszej rolce. To z kolei pozwala nam na ustawienie niezbyt dużego napięcia pomiędzy rolką a oponą. To będzie zwiększało żywotność naszej opony, zmniejszało temperaturę, która jest też wytwarzana podczas jazdy. Same korzyści. Wystarczy po prostu odtłuścić rolkę, która przecież się brudzi. Na niej zostaje bardzo dużo drobin z naszej niszczącej się opony. No a kiedy czyścimy rower jakąś szmatką z czystą wodą, jeżeli używamy jeszcze jakiegoś detergentu delikatnego, to dobrze. Wyczyszczenie dodatkowe opony sprawi, że przyczepność opona rolka będzie bardzo dobra, a wtedy możemy ustawić stosunkowo niewielki docisk rolki do opony. I czwarta rzecz, o której absolutnie nie wolno nam zapomnieć, a ja zapomniałem w zeszłym tygodniu. Jeżeli <laughs> mnie oglądacie na Stravie, to mogliście się dziwić, dlaczego nagle SzajBajk pociska interwały 400-watowe. To nie było 400 watów, to mogło być 350 albo i mniej, ponieważ po nowym napompowaniu czy zmianie ciśnienia w mojej oponie nie skalibrowałem urządzenia. Po jakichkolwiek zmianach, czy dopompowujemy koło, czy zmieniamy docisk naszej rolki w naszym urządzeniu, jakiegokolwiek urządzenia używacie, trzeba pójść do ustawień, trzeba znaleźć ustawienia, następnie czujniki, w czujnikach wybrać nasz trenażer i teraz gdyby trenażer był podłączony, tutaj pojawiłaby mi się również opcja Calibrate, kalibruj. Taką opcję właśnie trzeba wybrać i skalibrować urządzenie ponownie. Nie musimy tego robić za każdym razem, czyli przed każdym treningiem, ale warto to robić regularnie, a jeżeli dokonujemy jakichkolwiek zmian, to zawsze po takich zmianach kalibrujemy na nowo, a nie cieszymy się, że nagle 400 watów w nogach. Oto moje doświadczenia z trenażerami i czterema ważnymi rzeczami, o których zdarza nam się zapomnieć. Dodatkowa rada od Szajbajka. Pamiętajcie też o tym, żeby regularnie, a w zasadzie po każdej jeździe na trenażerze czyścić wasz rower, ponieważ wszystkie stalowe części, śrubki, łożyska, a nawet opony mogą zostać uszkodzone przez nasz pot. Poza tym, jeżeli siodełko i nasza owijka na kierownicy nasiąkną nieźle starym potem, to potrafią też dosyć brzydko pachnieć. Pamiętajcie więc o dokładnym czyszczeniu roweru po każdej jeździe i spotykamy się na Zwifcie. Cześć!